Siema widzowie, witam was. Witam was w odcinku Skyrim. To jest odcinek pierwszy na moim kanale Skyrima i witam. Tam. No i tu mamy nie wiem co.
Ledwie tolerują naszą obecność na ziemi. Dziś odebrali waszą wiarę.
Jesteś najfajniejszy.
Jak się czujesz? Chyba trawi cię jakaś choroba.
Zostaniesz moim tatą? Proszę pana, da mi pan monetę? To Brenuin powiedział, że powinnam tak robić. To jedyny człowiek, który był dla mnie miły, odkąd mama... Odkąd umarła, moja ciocia i wujek przejęli naszą farmę i mnie z niej wyrzucili. Mówili, że do niczego się nie nadaje. No i jestem tutaj, ale ja nie wiem, co mam robić. Tak strasznie za nią tęsknię.
Uff, tu mamy wszystko.
Starucho, nie wiesz nic o naszej walce, naszym cierpieniu.
Nie poczekam.
Ostrzegam, odsuń się.
Co z moim synem, hmm? Co z Toraldem?
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje.
Masz na sumieniu zbrodnie przeciwko prowincji Skyrim i jej mieszkańcom. Co masz na swoją obronę? Mądryś. Pójdziemy do zamku. Skonfiskujemy wszelki skradziony towar i będziesz wolny.
Zapewniam, że jestem otwarty na wszelkie
Po zapłaceniu grzywny, naturalnie.
No tak, no tak.
propozycje.
No tak. Okej, okej. Nie. Prza. Polska, biało-czerwoni. Polska, policja nas goni. Haha, śmieszny żart.
Powstańcie krowowładni! Przyjmijcie słowo Talosa!
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa. Zazwyczaj jest fajnie, ale to ciężka praca.
Przepraszam, ale próbuję czytać.
Mogę pomóc? Widziałam, jak to kradniesz. No, chłopcy, dziewczyny, psy, dorośli. Z każdym mogę się bić. Głupi Lars, dziecię wojny. Co dzień się z nim biję, ale to żadna
Aha, okej.
Z rozkazu Jarla nakazuję ci stać.
walka. Broni nie oddaję.
Mądryś. Pójdziemy do zamku. Skonfiskujemy wszelki skradziony towar i będziesz wolny. Po zapłaceniu grzywny, naturalnie.
Dobra. Dobra. Aha. Oczywiście, no. Musiałem się kurwa utopić. Okej.
Na co się tak gapisz? Nie boję się ciebie, wiesz? Nawet jeśli jestem mniejsza.
Okej. Pa. No. To byłoby wszystko na tyle, pa.